Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Jailbreaku, kolejny odcinek z przebieranek. Jak widzicie, dzisiaj jestem takim o, pięknym faraonem. O, zobaczcie na tą piękną twarz, o. <laughs> Przy okazji taka mała informacja. Odcinek z faraona miał się pojawić we wtorek w tym tygodniu, ale niestety podczas nagrywania zabrakło mi miejsca na dysku i cały materiał poszedł, no i nie było odcinka, więc <laughs> nagrywam go, można powiedzieć, po raz drugi. Jeżeli jesteś nowy, zachęcam przeserdecznie do zostawienia łapencji, do zostawienia subskrypcji. Dobijmy do stu łapek w górę. W ogóle to, co widzicie, to oczywiście nie jest faraon w pełnej krasie, żeby tutaj jakby go zobaczyć w pełnej krasie, to myślę, że będziemy musieli pójść do bazy kryminalsów. Właśnie mam taki plan. I właśnie e, przybierzemy się i zobaczycie, jak wyglądam tak e, oryginalnie. Czy oryginalnie? No wiadomo, o co chodzi. Przy okazji <laughs> chciałbym podlecieć do muzeum, bo w końcu z racji tego, że jesteśmy faraonem, to myślę, że maskę z faraona z muzeum musimy obowiązkowo ukraść. Zobaczymy, czy nam się to uda. I przy okazji co? Będziemy sobie, myślę, że nabijali tak pomalutku levelek na prisonerach. Mam aktualnie szósty, więc myślę, że fajnie byłoby dobić niedługo do levela siódmego. W ogóle muszę tutaj poczekać, aż, aż mi tutaj samochód się jakiś zrespi. Ej, ziomuś, odjedź tym samochodem, proszę. O, dzięki. <laughs> Musimy teraz poczekać, aż się samochód zrespi. Jest ze mną między innymi Daniel Omega, widzowie, inni mini, jak jest też Pramysz. No, świetnie. A dobra. <laughs> Oni pojechali, to ja sobie tutaj ogólnie poczekam na kolejny samochód. W ogóle Daniel Omega to jest mój wybawiciel, jeżeli chodzi o... Halo, Enter Driver. O, jeżeli chodzi o jailbreaka, wielokrotnie tutaj właśnie e, mogłem na niego liczyć. No i co? Myślę, że sobie na początek podjedziemy do bazy kryminalsów, gdzie się przebierzemy. To bardzo ważna rzecz. Weźmiemy sobie broń i wówczas y, myślę, że y, podlecimy sobie właśnie w kierunku muzeum. To niezły faraon, normalnie najlepszy faraon. Szkoda właśnie, że ten pierwszy odcinek nie pyknął. Grałem wtedy między innymi z T-Rexem, któremu dziękuję, bo wydał chyba całe swoje paliwo rakietowe na tamten odcinek, <laughs> który się finalnie no nie opublikował. No niestety zdarzają się takie sytuacje. No i lecimy sobie z przebieraniem, dobra. W sumie mogłem tutaj już podlecieć, ale sobie przy okazji um, zmienimy auto. Dobra, ja się tutaj przybiorę, zobaczcie, tak będę wyglądał, o. Tak wyglądam w pełnej okazałości. <laughs> W ogóle ta broda jest piękna. Tak, to chyba mój najlepszy outfit, co nie? Napiszcie w komentarzach ocenę tego outfitu, tak w skali od jeden do dziesięciu. Każda ocena <laughs> poniżej dziesięciu będzie banowana. Nie no, żartuję oczywiście, żeby nie było.
Dobra, lecimy sobie tutaj, o, w kierunku muzeum, <laughs> tak jak chciałem. Tutaj chyba się komuś mój faraon spodobał. I co? Myślę, że sobie właśnie obrabujemy muzeum. Pójdziemy jakoś, myślę, że na skróty. Nie będziemy szli naokoło, chociaż w sumie pójdźmy sobie, czekajcie, normalną jakąś w miarę drogą. Ej, tędy ja dojadę? Nie dojadę chyba. Czy do... Nie, dojadę, do... dobra. Ja zawsze w sumie <laughs> jakoś, jeżeli chodzi o te muzeum, to słuchajcie, e, zawsze z buta idę, bo jakoś, nie wiem, nie mogę tej drogi nigdy zapamiętać. To jest dziwne, bo grałem już tyle czasu w tego jailbreak, ale głupiej drogi do muzeum to zapamiętać nie mogę. Odcinek nagrywasz? Nie no, co ty, Danie Mega, ja sobie tak luźno gram, co nie? Dobra. Idziemy sobie tutaj na górę. To jakaś muzyka w ogóle musimy, o, wyciszyć. Będzie oczywiście przy montażu moja ulubiona muzyka. Właśnie, nie idziemy na obrazy, tylko idziemy ukraść maskę faraona. I przy oka- o nie, nie ma maski faraona! Najgorsi ludzie, chociaż mumię zostawili, chociaż mumię zostawili. Najgorzej po prostu, najgorzej. pięć kilogramów mamy. Co za tutaj cebulaki. Normalnie Janusze nam ukradli maskę faraona. Dobra, zostawię. O, dzięki Danio mega. Dzięki, dzięki. Dobra, mamy sześć kilogramów. Myślę, że starczy tyle. Idziemy stąd. Uciekamy stąd. No nie no. Janusze mi ukradli maskę. <laughs> Mam nadzieję, że nam auta nie ukradli. Dobra, poczekamy sobie na naszych ziomeczków. O nie, to jest jakiś, jakiś policjant. Jakiś policjant to jest, więc musimy szybko uciekać. Ej, co to jest? To jest jakiś haker wręcz na tym serwerze. To nie jest zły koleś. Dobra, ja myślę, że jak go kiedyś będziemy widzieli, to o, block player, L O S A. To, to niezły tutaj odcinek z obrabunków. Ja myślałem, że on jest generalnie e, tym <laughs> hakerem, bo tak patrzę, mówię, kurczę, gdzie są moi ziomeczkowie? On tak z tyłu nas był, więc... No i niestety faraon trafił do więzienia w tym momencie. Widzicie tą smutną twarz? Ja też widzę. <laughs> No niestety nie udał nam się napad na muzeum. No nie szanujemy takich widzów, bo to jest prawdopodobnie widz. No ale cóż. W sumie nie wiem, czy nie nagrywać tych odcinków na prywatnym serwerze. Myślę, że to byłaby całkiem spoko opcja. Właśnie nagrywanie na prywatnym serwerze bym dawał na przykład info na Discordzie, że siema, siema, kto chce, nie wbija na prywatny serwer, nagrywamy. Tylko że ja też niekiedy nagrywam o trochę dziwnych porach, więc myślę, że ludzie mogliby albo spać, albo być w szkołach, więc... Dobra, uciekamy ponownie w tym samym składzie. No, nie wyszło nam z, tutaj z muzeum, ale może nam wyjdzie z czym innym, zobaczymy. W ogóle Pramysz ma chyba moją bluzę, albo i nie ma. Czekajcie, zaraz zobaczę. Albo i nie zobaczę. <laughs> Dobra, lecimy sobie tutaj dalej. Yy... Autko właśnie, nie ma naszego autka. Dobra, wszyscy, <laughs> wszyscy na miejscach. Stuningujmy sobie nasz wóz. I lecimy sobie po brońki na samym początku. Bez broni to słuchajcie, to nie robota. Gang normalnie, normalnie gang. Gang faraona, dobra. <laughs> Szkoda, że nas policja tutaj jedynie ściągnęła. Ej, jest może jakiś fajny tutaj wygląd tego auta, taki pod faraona? Czekajcie. Teksturka. Zobaczymy. Ja mi się wczytuje wieki wszystko. Może takie coś? Niech będzie. Kupimy ją w ogóle, bo nie miałem jej wcześniej. Eee, no i dobra, i lecimy. Kurczę, nie wiem, czy jeszcze raz ee, <laughs> Rydwan Faraona, normalnie. Nie wiem, czy jeszcze raz, słuchajcie, do tego muzeum nie podlecieć. Chociaż pewnie będziemy musieli czekać około, nie wiem, pięciu minut, to byłoby trochę słabe. Więc plan jest prosty. Pojedziemy sobie do miasta, zobaczymy, czy jest bank otwarty, albo czy jest otwarty, no nie wiem, yy, czy jest otwarty jubiler. W ogóle jest cały czas nowy jubiler, a ja, ja w nim nie byłem osobiście, więc no trochę słaba akcja. Więc yy, podlecimy sobie, zobaczymy jakby no, czy jest coś otwarte. Jeżeli tak, to właśnie pójdziemy obrabować. Jest chyba bank z tego, co widzę. Tylko znając życie, znowu ten policjant. O nie wiem, mamy tutaj przygotowaną strzelbę. W razie czego to będziemy interweniować. O, to jest ten fajny bank akurat, ja go lubię. Ojejciu. To nieźli policjanci. I to jest bardzo słabe. Gincie. No nie, serio. Jak ja takich ludzi nie szanuję, naprawdę. No, dobrze, o tyle dobrze, że się ziomkom udało naszym tutaj ee, jakby przeżyć. Jakie to jest słabe, te kampienie, to jest masakra, naprawdę. Ja tu chciałem, widzicie, fajny odcinek z Faraona nagrać, jak będziemy sobie obrabowywać. A tu nas jakieś nubki łapią. To ale może łapią to jeszcze pół biedy, co nie, bo to jest publiczny serwer, każdy może łapać. Ale takie kampienie jest moim zdaniem beznadziejnie słabe, naprawdę. Dobra, chodźmy sobie po raz trzeci już <laughs> stąd. Tym razem obierzymy po raz kolejny jako kierunek muzeum. W ogóle, nie wiem, jakoś kurczę, jedna, jedna z tych policjantek zginęła od razu. Natomiast drugiemu właśnie temu ziomeczkowi, który nas już pod muzeum złapał, no niestety udało się znowu. Szkoda.
Generalnie moglibyśmy serwer zmienić, ale boję się, że właśnie tutaj widzowie, którzy aktualnie wbili, że właśnie, że nie uda im się wbić po raz kolejny. Dlatego tutaj, no niestety, yy, zostaniemy na tym serwerze, serwerze, na którym jesteśmy. Ale myślę, że kolejny odcinek z przebieranek już będzie na prywatnym serwerze, takim zdecydowanie. Myślę, że tak będzie fajniej. Zresztą napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, bo odcinek z Faraonem jest prawdopodobnie ostatnim odcinkiem w tym tygodniu, jeżeli chodzi o jailbreaka. Więc napiszcie w komentarzach, czy właśnie, czy, czy uważacie, że powinienem nagrywać te przebieranki na prywatnym serwerze, czy na publicznym. Mi się wydaje, że chyba jednak prywatny, bo jak widzicie tutaj no niestety się tacy ludzie zdarzają, którzy nie do końca nam pomagają w tej grze. Się zastanawiam, gdzie są moi ziomeczkowie, czy oni tutaj cokolwiek napisali. <laughs> Milek, please dodaj. Przypominam, że dodaję wspierających, właśnie można wspierać. Link jest w opisie. To się chyba nazywa Zostań sponsorem cały czas jeszcze, nie pamiętam. Kto to jest? Czy to jest ktoś znajomy? Nie, myślałem, że to jest Pramysz albo że to jest Daniomega. W ogóle Kombajn jest na serwerze. Halek, ja Kombajna nie widziałem. Ma trzydzieści milionów. To niezły bogacz z tego Kombajna jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To niezły ziomek. Dobra, ja się postaram udać w kierunku muzeum. Ej, to nie jest ten widz? Dobra, chodź tutaj. <laughs> Dodaj, please. O, jest i Danio Mega. Halo, gdzie on tu jedzie? No nic, ja sobie, słuchajcie. Kurczę, się sam zgubiłem w tym mieście X D. <laughs> To nieźle. Nie no, ja sobie chciałem polecieć w kierunku muzeum. I w sumie tak na opak trochę pojechałem. Dobra, mam pomysł. Weźmy sobie tutaj na wstecznym. O, no jesteśmy już <laughs> na drodze w kierunku muzeum. Zawsze spoko. Dobra. Słyszę ogólnie jakieś, nie wiem, czy byście słyszeli przy montażu, jakieś tutaj dźwięki, ale wydaje mi się, że tutaj, że to chyba nie stąd. Ej, widzieliście to? <laughs> Przez chwilę byłem tutaj, mimo że prowadziłem auto. What the hell? Co tutaj się wydarzyło? Dobra, nikogo nie ma. Napiszemy, nie wiem, do Danio Mega na przykład, albo do Pramysza. O, jest bliżej. Muzeum. Jest tutaj Danio Mega. Yy... Będzie mi łatwiej. O. Napiszmy do niego muzeum. Poczekamy sobie na nich. Mam nadzieję, że chociaż tym razem nam się uda.
Ja się tutaj schowam, żeby nas ten ziomek nie znalazł po raz kolejny. A ja mogę tutaj być na tym? Dobra. <laughs> Nawet nie trafiłem na tą latarnię, to nieźle. To niezły tutaj skoczek ze mnie. O, już jadą ziomeczki. <laughs> Gdzie on? Jaki ja sławny, co ty? Muzeum. Napiszmy też do kombajna. Zbierzmy tutaj całą ekipę. I polećmy właśnie na napadzik. A jeju, wystraszyłem się, że to jest ten koleś, który nas złapał. <laughs> To niezły. O, tutaj. Poczekajmy sobie w ogóle <laughs> kombajn, jakie betonowe włosy. Jest u jubilera, jakby tutaj bejtnął specjalnie pramy, żeby mnie nie złapali. Jak ja tutaj szanuję. Weźmy sobie maskę faraona. Tą zagadkę tutaj Simona zostawimy komuś innemu, bardziej mądrzejszemu ode mnie. I można tańczyć w ogóle z tym skarbem? Nigdy nie próbowałem. E-dance. <laughs> Można, zobaczcie, jaka tutaj faraon tańczący. Zobaczmy tutaj, co się dzieje na naszych oczach. Jak mu to szybko poszło w ogóle, widzieliście? Ja tam nawet mrugnąć nie zdążyłem. Dobra, <laughs> ej, halo, po mumii broda została. <laughs> Co tutaj się wydarzyło? Halo. No nic. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie ma. Dobra, uciekamy szybko. Teraz ja będę twoim tutaj kombajn <laughs> taksówkarzem. Szybko stuningujmy nasze autko, żeby było szybsze. Mam nadzieję, że ten koleś nie kampi przy bazie. O nie, kombajn wyszedł, to nieźle. Mam nadzieję, że tam nikt nie kampi tym razem. Uwaga, uwaga. O nie, najgorzej. <laughs> Rozbiliśmy się o niego. Siema znowu. Siema, Danio Mega. Okej, lecimy sobie w kierunku bazy kryminalców. Tak mówię, mam nadzieję, że żaden z tych nubskich policjantów tam nie kampi. No już widzę, no to jest świetnie. Dobra, udało nam się to oddać. Jest level siódmy. Jak tutaj, o. A to był Bartolini, to był widz, przepraszam. <laughs> Przepraszam, Bartolini, jak ty dobry jesteś. Dobra, słuchajcie, tym akcentem <laughs> kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że mimo wszystko się podobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków, oczywiście z przebieranek, dajcie znać w komentarzach. Ja tymczasem z wami się żegnam. Trzymajcie się. Cześć.